Na spacerze rodzinnym, mam dwie córki, 10 i 7 lat, pomyślałem, że fajnie byłoby je zabrać do Centrum Pieniądza NBP, żeby pokazać im tak naprawdę, co to są pieniądze, co to jest ta numizmatyka. No myślę, wydaje, że każdy z nas powinien edukować swoje pociechy. Myślę, że w moim wieku dziewczyny to jest troszeczkę za wcześnie na to, żeby się zainteresowały numizmatyką i dla nich to jest nuda, ale dobrze, żeby to ziarenko tam gdzieś zasiać, żeby wiedziały później, co to jest i w razie czego jako dziedziczą kolekcję, żeby miały jakiekolwiek pojęcie. No to wchodzimy.
Rozstawi się po całej długości, bo tutaj jedna osoba za blisko podejdzie i tak się.
No to chodźcie, podejdziemy. No, zobaczymy.
No, czy ale tam na środku? Dobra, chodź.
Jaka fajna muzyka.
Nie wychodzisz, ale nie znikną teraz.
O, moje nie zniknęło. O, straciłem wszystkie pieniądze. Chciałem po nie sięgnąć.
Góra złota spada tam.
Tutaj jest bardzo fajne miejsce dla dzieci. Jest taki efekt z lustrami, że wygląda to tak, jakby to była wielka nieskończoność spadających pieniędzy. Spójrzcie sami. Dzieciom się to bardzo podoba. I tutaj pan wyjawił pewien sekret, że jak się zbliżamy do ściany, to coraz więcej pieniędzy się sypie. O, coraz więcej, coraz więcej spadają. A jak się zbliżymy, żeby po nie sięgnąć, to znikają. Taka zabawa w ciuciu babkę. No weź pokaż Alicja jeszcze, jak spróbuj złapać pieniądze. Które chcesz złapać? O, zniknęły. Tam są, zobacz, tam dalej. O, też zniknęły. No nie. No nie ma szans. No to idziemy, co? Bardzo fajnie moje dziewczyny sobie oglądają takie multimedialne ekrany pozwalające klikać i pokazywać, czytać różne informacje o starożytnych pieniądzach, starożytnych cywilizacjach. Centrum Pieniądza jest bardzo interaktywne, co bardzo pomaga w szerzeniu numizmatyki wśród dzieci.
Zbliża się jesień. Potrzebujesz cieplejszego odzienia. Sprawdź, co możesz dla siebie sprzedać.
No to pokaż Miłka, tylko tyłem.
Jabłek też płynie, że
Co to za gra?
A to tutaj trzeba dać.
Dać. Jaja są trwałe?
Nie, to był pszenica.
No to dawaj pszenicę. Niestety myszy zjadły zboże. Nie masz czym zapłacić sprzedawczyni. No to nie. Może kury damy.
Kury.
Twoje kurczaki uciekły podczas drogi na targ. Nie masz jak zapłacić sprzedawczyni. O! Wygląda na to.
Trzy jajka potłukły się.
Aha, czyli wszystko było bardzo takie nietrwałe, nie? W środku.
No to co mam zapłacić?
No to najlepiej pieniądze by było mieć, prawda?
No właśnie, i dlatego wynaleziono pieniądze, słuchajcie.
Ktoś wymyślił pieniądze, bo tak jajka się potłukły, kurczaki uciekły, a pszenicę zjadły myszy.
Żeby było trwałe.
A co mam teraz zrobić?
No to teraz dalej.
I po to właśnie wynaleziono pieniążki, bo wtedy one przechowują po prostu wartość w czasie. Tutaj widzimy miedziane płytki. Tu jest jedna wielka, 20-kilogramowa. Tutaj jest mniejsza. No i wytłumaczyłem dziewczynom, dlaczego, po pierwsze, dlaczego są takie certyfikaty autentyczności, jak to nazwałem, potwierdzenia danego króla, że to jest zważone i to jest dokładnie to, co trzeba, czyli miedź. Dodatkowo, to co jest ważne, no to dlaczego są cztery na czterech rogach? Po to, żeby sobie nie można było po prostu odkroić czegoś, jakiegoś tam kawałka, no i sobie przetopić na przykład. No, dziewczyny oczywiście zaczęły kombinować, a może by odkroić tutaj z boku na przykład kawałek. Także dzieci mają zawsze fajną, bujną wyobraźnię. I tu fajne stanowisko, gdzie można sobie zrobić quiz z wiedzy giełdowej.
Co tutaj jest?
To jest fajne miejsce, gdzie można pokazać, jak towary, którym kiedyś się handlowało, wyglądają. Złoto, ropa, kawa, cukier, pszenica, ryż, bawełna i aluminium. Tutaj na ścianie ciekawe puzzle magnetyczne. Zaraz dam dziewczynom zadanie, żeby je ułożyły.
Będzie coś jakieś A może to... Nie, to nie będzie. To będzie gdzieś tutaj. Ej, co tutaj jest?
Jedyna okazja, żeby zobaczyć na żywo, chociaż przez szybę, ale na żywo, banknoty. Wszystkie banknoty euro razem z 500. No i monety. No i ułożone. Usiąść przy biurku z panem Andrzejem Heidrichem to zaszczyt.
No, dla każdego coś miłego. Nie wiem, czy widzieliście. Tu jest, może oddalę, żeby pokazać. Jest takie miejsce, gdzie mamy wzory banknotów PRL-owskich. Zobaczcie, ile tego jest. No i naszych współczesnych. 200, 100, 50, 20. Fajnie jest pokazany cały proces tworzenia monet. No widzimy gips, matryca i gotowy produkt. Niesamowicie estetyczny gabinet numizmatyka. Tak to nazwali. No i oczywiście multimedialne. Wszystko multimedialne. No i piękny gabinet. Największym zainteresowaniem oczywiście cieszą się wszelkiego rodzaju ekrany i gry, które na przykład łapanie złodzieja. Tutaj widać. Łap złodzieja! No i wyszliśmy. Troszkę było czekania, bo była duża kolejka. No, tak z godzinkę czekaliśmy na wejście. No ale jak to zazwyczaj bywa z dziećmi, nie zobaczyliśmy wszystkiego jeszcze, a tak naprawdę nam zabrakło czasu, a byliśmy tam w środku około półtorej godziny. Także będziemy musieli to powtórzyć. Do zobaczenia, cześć!